Widzowie, z tej strony Naoto i czy mnie słychać? Chyba nie słychać, ale Bloonsy są chyba za głośno, nie? O tak, o 1% są za głośno. I ja też mam po prostu tutaj, o, teraz lepiej. I pewnie się zastanawiacie, czemu jestem na tym koncie. Nie działają mi Bloonsy na Epic Games, czyli nie działa moje główne konto i... Joho! Robimy dzisiaj dzienne wyzwanie oczywiście. Bo jak żeby inaczej. <laughs> Dobrze, że wy tego nie słyszeliście, bo coś mi na telefonie zaczęło się drzeć, także dobrze nie słyszeliście. No i co? Musimy zacząć od Engineera, innego wyboru nie mamy, także lecimy sobie. Tym Engineerem to tak trochę nudno będzie, szczerze mówiąc. Ale no musimy. Co ja tu mam do ulepszenia u niego? Sentry Champion, nie? XL Trap chcemy najpierw. Co my chcemy? Chcemy to i chcemy pina. Dobra, kupujemy pina i teraz double gun. Szczerze, jak już mamy double guna, to możemy wziąć byle co, tak naprawdę to nie ma znaczenia chyba. Daję. No dawaj kasę. Kasa, kasa. Jest, w końcu. Szczerze larger service area, no bo szczerze jak nie mamy sentries, to chyba to jest lepsze. Tak to daję. To ja mógł dalej strzelać, no. No i to sobie wziąłem, żeby miało ten, więcej damage'a do Moabów. Jednak, bo to się zawsze przyda, szczególnie jak mamy tylko jego do damage'a, nie? To już w ogóle. Dobra, możemy sobie już kupić Deconstruction. Już nie, mamy jeszcze tak shootera w sumie, no ta, zapomniałem. No ale co to nam da? No co to nam da? Nic nam nie da. Właśnie. Da w sumie dużo, ale cii, cii. Cicho, cicho widzowie, wy nie wiecie o tym, że to nam dużo da, jakby co. To wiecie, taki szok musi być. Wow! No ja bym postawił chyba tutaj. A właśnie, widzowie, pokażę wam coś. Patrzcie, widzowie. 111 godzin naciukałem. <laughs> Zobacz, skończyłem. Ukończ grę na dowolnym poziomie trudności. Niesamowita gra, wam powiem, widzowie. Jakby nie byłem przekonany nigdy do Wiedźmina, tak sobie mówię, nie no, przecież mi się nie chce w to grać, to nawet nie jest ciekawe. Zagrajcie, naprawdę widzowie, zagrajcie, warto. Wiedźmin jest przekozacki. Ja nie grałem na przykład w jedynkę, grałem tylko w dwójkę i teraz w trójkę skończyłem w końcu. I powiem wam tak, przy scenach się prawie popłakałem. To tak wyszło. Na szczęście jedna rzecz się okazała, że jednak nie, a druga no niestety. Ale no to już wiemy dalej. Nie, nie każdej, ale... Kurde! Jezus, prawie wyrzuciłem sobie telefon. Okej, czy mamy z czymś problem? No mamy z tymi metalowymi. Dlatego dobrze, że kupiłem w sumie Spike Factory. No, kupujemy Spiked Balls chyba, nie?
Daję. No, dobrze. I teraz myślę, że możemy kupić. Nie, kupimy farmę najpierw. Jeszcze się farmę opłaca. Ale kurde, bo tak dawno nie było odcinków. Tak mało odcinków wrzucam. No to kurde, nie, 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 nie będę tak niemiły. Robimy 80. rundę, no. Nie 60., robimy 80. Bo tak długo nie nagrywałem, tak mało wrzucam, no to nie. Nie, nie może być tak mało, nie pozwolę na to. Nie jestem takim złym perm. Znaczy jestem złym, ale nie aż takim. Chyba. Nie wiem. To wam do oceniania zostawiam, widzowie. Na spokojnie dajemy radę, chyba. Nie mamy żadnych problemów większych. Mam zamiar jeszcze kupić Engineera i w sumie mogę go już kupić. Nabijał damage. Prawda? No nie wiem, po co mu damage, ale coś tam może pomoże leciutko. Także zawsze coś. A my zbieramy na marketplace'a. To jest moje marzenie. Marketplace! <coughs> A właśnie, widzowie, przepraszam jeszcze, jakbym dalej mówił jakoś dziwnie, ale dalej nie jestem zdrowy. To mi się nie udało wykurować. Niestety. Próbuję, siedzę w domu ciągle, nie wychodzę, ale no nie idzie mi coś. Niestety. A to też będzie pinowało te? Te sentry guny też będą pinowały? Chyba tak. Kurde, to fajnie jednak. Ale dobra, najpierw kupimy Bloon Trapa. Mi się zdaje. Szczerze mówiąc, to będzie to najlepsza opcja. Bloon Trapa, dobrze. I postawimy go tu. Teraz możemy Sentry Expert kupić. Żeby miał sobie. I o, XXL Trap, fajnie, to chciałem. I teraz myślę, że my sobie tutaj tą ścieżkę. Moab Shreddera. Potem tutaj sobie, bo chcę mieć każdą ścieżkę. Tak po prostu. No i właśnie, jeszcze farm, nie farmę, tylko wioskę będziemy musieli. O tym jeszcze zapomniałem. Już chyba najpierw farmę kupię. Ja chcę to kupować. Nie, no nie chcę. Nie, nie kupuję tego, widzowie. Nie opłaca mi się to. No nie zmieści się tutaj ta wioska, serio. Nie, to ja chyba wolę mieć wioskę. O, tutaj, żeby ona łapała to. Bardziej mi zależy na tym niż na tym, szczerze. Jungle Drums i Grow Blocker i Radar Scanner. O, i teraz fajnie. Dobra, co teraz? No, teraz chyba farmę sobie kupię.
To nam na pewno pomoże. Bardziej. Tą kasą. Dobra, dziękuję. No i myślę, że chyba trzecią farmę sobie jeszcze kupię. Po dwie to tak mało. Prawda. Także lecimy z kolejną. A właśnie, widzowie, ja mam do was pytania. I zanim pytanie, to ja wiem, że mnie ostatnio trochę nie było, ale szczerze, jak zostawicie tego suba i łapkę w górę i napiszecie komentarz, to ja wam powiem tak, to moje chęci do robienia na pewno będą większe. Kurde, mam zamiar wrócić na tego YouTube'a trochę, bo brakuje mi tego, kurde, nagrywania. Ja chcę wrócić. Mam taki zamiar. Jakoś bardziej wrócić. Może nie w pełni, bo no czasowo czasami, no ta, ten teges. Nie mogę nie wyrabiać, ale postaram się, widzowie. Staram się, bo ja kurde lubię tego YouTube'a, tylko no ten czas tak trochę tutaj nie pasuje. Ale postaram się tutaj wrócić do was już na stałe, żeby nie było, że ktoś mi w komentarzu pisze: w sumie to ja o tobie zapomniałem, bo ja pamiętam ten komentarz. To jest komentarz przez użytkownika. Ja nawet zobaczę specjalnie. O, mogę Spiked Mines kupić. O, mam minus jedną subskrypcję. Oj, mam dwa wyświetlenia pod ostatnim filmem. Ale trudno. To jest komentarz osoby o Miaucik Games. Miaucik Games. Miaucik Games, który robi shortsy z Brawl Stars. Piper Song Tutorial, Mandy Candy, Mega Box Opening Gone Wrong, 1v1 with my graphic skills. Okej, dobra, fajne. O, pracuję nad Discordem, nad serwerem, fajnie. Fajny, fajny content robisz, gościu. No to jest. Aha, bo nie przyspieszyłem, przepraszam. <laughs> Ale patrzyłem się ciągle na drugi monitor, nawet tego nie zauważyłem. Fajny content robisz, gościu. Też sobie pykam czasami w Brawl Starsa. A nawet ci odpiszę teraz na komentarz. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Dobra, a, kurde, czy my damy radę? Daliśmy, okej. Odpisałem ci, mordeczko, na komentarz. Mam nadzieję, że to oglądasz. To możesz mi tutaj też odpowiedzieć. Ja chętnie poczytam. Czemu nie? Dobra, co? No dajmy radę jak na razie. Się opłaca. Ile mamy minut odcinka? Nie? No 12 minut tylko to nie, no to zrobimy więcej, tak. Bez przesady. Szczerze, widzowie, wiecie, na co czekam najbardziej?
<clears throat> Na nowe DLC do Wiedźmina Trójki. Jeszcze nie przeszedłem Serca z Kamienia i Krew i Wina, ale Serce z Kamienia zacząłem jeszcze przed nagrywką i będę je przechodził dzisiaj. Ale Krew i Wino jeszcze nie zacząłem i mam zamiar zacząć i chyba skończyć nawet dzisiaj, nie wiem, jakie jest długie. Czekam na to nowe, bo ma podobno wyjść. Song of the Wind jakoś tak. Ty, Mixlo, ty, jak będziesz oglądał, to będziesz wiedział. Pewnie, bo ty masz ile naciukane? No, Mixlo ma 190 godzin naciukane, to ja myślę, że ty będziesz wiedział, co za DLC wychodzi. Tak mi się zdaje przynajmniej, że będziesz wiedział. A my, kurde, zaczynamy mieć chyba problemy, czy nie? Nie, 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 aż tak to nie. Ja coś nie, no nie mogę nic postawić. To jest dosłownie nic. Co ja chcę? Super Mines? Nie no, Perma Spike chyba i mogę Spike Storma kupić, tak to. Perma Spike. Nie no, kupimy Perma Spike'a najpierw. Na wszelki wypadek, żeby był. O, proszę. I teraz robimy tak. Kupujemy Storm Spike i tak naprawdę ja już nic nie będę kupował. Mi ta kasa niepotrzebna. Nie potrzebuję tych pieniędzy, nic nie kupuję. Nie wiesz, co kupię? Zobaczę, ile on będzie robił. A, na razie to nic nie robi. Kurde, ale leci, leci. Ja mu tylko longer range dam, bo to mu chyba nic nie zmienia, no nie? Taką mam nadzieję przynajmniej. Nie no, nie piszę. Tylko że strzela dalej, dalej, no to tyle. A ja właśnie, widzowie, mam do was chyba pytanie, bo nie zadałem tego pytania w końcu. Wy byście chcieli jakiś odcinek ze Stardew Valley może? Ja kurde, nie wiem w sumie, czy ktoś w Polsce nagrywa Stardew Valley, a ja bym chętnie pograł sobie na odcinkach. Także możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie odcinki ze Stardew Valley. Oho, a my mamy rundę 80 zaraz. Fajnie, fajnie. Aha, on robi najwięcej damage'a. On nic nie zrobił. Ta, no on ciśnie najwięcej damage'a. O kurde, to się nie spodziewałem, szczerze. Jeśli mam być szczery. O, mogę Call to Arms jeszcze sobie kupić. Widzicie, sprzedałem farmę, nic nie zarabiam, a i tak kupuję. To się nazywa biznes. O Jezu, już mi się chyba głos załamuje dzisiaj. No, chyba już mi głos trochę siada dzisiaj, widzowie, co wy o tym myślicie? Bo mi się <coughs> zdaje, że tak, no bo jednak już to jest 16 minut ciągłego mówienia, no to jednak trochę tam już siada głosik, ale jeszcze damy radę. Ja nie dam rady, widzowie, ja zawsze dam radę. O Jezu, ale faktycznie słychać już ten głos, że mi siada tak bardzo, bardzo.
Ale dobra, runda 80. Zobaczmy, czy damy radę. Oczywiście, że damy radę. Nawet nie potrzebuję tego ten, Perma Spike. No a jak? Dobra, runda 81 to już no, no, no. Ile zrobiliśmy popsów? No kurde, 300 koła tylko. Mało, mało. Lecimy sobie z zaawansowanym wyzwaniem. Mamy poszczególne ścieżki. Okej, zobaczmy. I widzowie, powiem wam tyle. To jest bardzo proste wyzwanie. Bierzemy sobie samolocik. Stawiamy sobie go, no jakoś tutaj. Tak na oko. I mamy mnóstwo kasy, więc... Aha. Ja nie mogę tego wyzwania zrobić, ale ogólnie potrzebujecie Spectre i Flying Fortress. Potrzebujecie te dwie rzeczy. Potrzebujecie jeszcze Rapid Fire. Można Lots More Darts, ale nie trzeba. I z tym dacie radę to pokonać. Ja niestety nie mogę. No nie, moje nic nie robi. Nie mogę tego zrobić, bo nie mam po prostu tak ulepszonych małpek. Chociaż wiecie co, widzowie? Sprawdzę teraz, czy Epic Games mi działa. Nie, mój pasek się pokazał. Nie, czy on tu takie sekrety. Może to być. Okej, nie chcę pokazywać. W sumie tutaj chyba nie ma nic. O, Red Dead 1 będzie na... Nie, no możecie sobie, widzowie, zobaczyć. Moje blunsy biegają. Ja nie mogę... Teraz już nawet ich nie mogę odinstalować. <laughs> To fajnie. Fajnie, widzowie, nie? Ja nie mogę nic zrobić. No. Ile waży Ghost Runner? Ile ważysz? Ile to waży? Czemu tu nie pisze, ile to waży? O. No nie pisze! Windows 7 działa nawet? O kurde. Ale dobra, no ja, widzowie, nie mogę tego zrobić niestety wyzwania. No po prostu nie pozwala mi na to. Bo jak mam ulepszone. No nie, to też nie zadziała, no właśnie. No nie mogę po prostu. Cokolwiek bym chyba wziął, to chyba nie zadziała, mi się zdaje. Chociaż to sobie całkiem dobrze poradziło. Ale no ja nie mogę po prostu. Nie pozwala mi na to gra. Jakby spróbować tego? No nie, za szybkie to jest. Tak weźmiemy sobie... A, zablokowane jest, tak? Okej. Nie, to nic nie robi, no właśnie. Nie no, ja chyba niczym innym się nie da chyba. No, tego nie mam nawet, no. <laughs> No ta. Ta, ta, ta. A laser jakbym miał? To nie jest laser, ale zobacz. Nie, to na pewno nie, okej. Ale laser. No bo mam. Nie, to też nic nie robi, serio? Toż to by robiło.
Nie, to też nie zadziała. No cóż, ja nie mogę tego wykonać, ale tak jak wam powiedziałem na początku, da się, jest to sprawdzone. I co, ja się z wami żegnam. Pokażę wam jeszcze moje bluesy, które sobie dalej biegają. Nie mogę ich otworzyć, bo sobie biegają. Mam running ciągle. Nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Nie mam pomysłu, widzowie. Ale no, ja się z wami będę żegnał. Cześć ją i siemano.